Godzimy się już drugi raz na grubą kreskę w stosunku do sędziów. I są tacy sędziowie, to najwyższy czas, żeby się ich pozbyć sądownictwa i na pewno tak się stanie, aby pozbawić ich apanaży, stanu spoczynku, czy możliwości w ogóle wykonywania zawodów prawniczych.
Jaki pan
Teraz będzie pan mógł dowieść swoich racji przed sądem.
Niech pani nie żartuje, jak wrócimy do władzy, wtedy będą porządne sądy i wtedy będzie można to zrobić.
Bezczelny polityczny bandyta Zbigniew Ziobro pojawił się w Sejmie i rozuchwalony obroną pisowców przez Trzecią Drogę i P S L po prostu podnosi głowę. Zapowiada nie tylko totalne czystki w polskim sądownictwie po ewentualnym powrocie do władzy, ale także odwet i to nie na złogach po samym sobie, a na praworządnych sędziach, którzy od ośmiu lat walczyli o praworządność i stosowanie również wobec polityków zasad prawa i kodeksu karnego. Chce nie tylko odebrać im emerytury, ale także uposażenie, a nawet uniemożliwić im przejście w tak zwany stan spoczynku. Również dzisiaj pokażemy Państwu taśmy, które wyciekły do sieci. Oto w jaki sposób słynny pisowiec, a więc Oskar Szafarowicz i oszust Mejza, bawią się na libacji z kryminalistą, który dokonał skaryfikacji, a następnie zasłynął z udziału w patologicznych walkach, oczywiście całkowicie. No to na koniec zajrzymy do Sejmu, gdzie Kaczyński, podobnie jak część tak zwanej pisowskiej elity, również dumnie podnosi głowę. Wszystko z powodu tego, iż Trzecia Droga i P S L, powtórzmy raz jeszcze, obroniła także i jego immunitet. Zapowiada nie tylko zemstę, ale także jest zdziwiony, że jak zwykły obywatel będzie musiał odpowiedzieć karnie za własne przestępstwa. Adam Bysiek, dzień dobry, zapraszam na bulwersujące wydanie podsumowania dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. To zanim zaczniemy, jak zwykle bardzo Państwa prosimy o kliknięcie łapki w górę, tego kciuka do góry, on jest tu na dole, i o napisanie komentarza, bo właśnie w ten sposób pomagają nam Państwo docierać z naszym przekazem do nowych odbiorców, nad czym pracujemy i za co głęboko wszystkim Wam naprawdę dziękujemy. Zaczynamy, szanowni Państwo, od bulwersującej sytuacji, do której doszło w, na terenie Sejmu. Samo to jest bulwersujące, że Ziobro w ogóle ma prawo tam wejść i nadal ma no, immunitet. Jednak tu oczywiście znów kłania się nam kwestia powolnych rozliczeń. No, kto jest tym hamulcowym tego procesu stawiania bandytów z PiS i suwerennej Polski przed sądami? Wiemy już doskonale, zachęcam na naszym profilu Także na portalu checkpress kropka p l opublikowaliśmy listę posłów, wszystkich tych, którzy głosowali przeciwko rozliczeniu Kaczyńskiego, Suskiego i słynnej posłanki Czerwińskiej. To tak na marginesie, jednak warto to nagranie pokazywać, szczególnie przed wyborami, wszystkim tym nieprzekonanym lub tym, którzy nie widzą nic złego w tym, jak postąpiła Trzecia Droga i P S L. To było oczywiste, to było do przewidzenia, naprawdę nie trzeba być szachistą czy wyjątkowo rozwiniętym w politycznej wiedzy człowiekiem, by przewidzieć, iż tego typu bezkarność plus, jaką zafundował pisowcom P S L i Trzecia Droga, skończy się nie tylko groźbami, ale też widmem i realną groźbą odwetu ze strony Ziobry, który mówi, że tym razem już się nie cofnie, a jego planem na przywracanie praworządności, czytaj zemstę wobec obecnej koalicji demokratycznej, będzie kasowanie praworządnych sędziów, usuwanie ich, zabieranie im stanu spoczynku, uposażeń, apanaży, a także pensji tylko za to, że ci śmią po prostu stosować polskie prawo. Proszę zobaczyć.
Może inaczej powiem tak. Jak państwo trochę o mnie wiecie i mnie znacie, ja nie byłem gołąbkiem w tym rządzie naszym Prawa i Zjednoczonej Prawicy, jeżeli chodzi o zmiany w sądownictwie. Opowiadałem się z zmianami dalej idącymi. Niestety one nie zostały przeprowadzone z różnych względów, nie chcę do tego w tej chwili wracać. Mogę powiedzieć w ten sposób, wziąć w tym sensie za to odpowiedzialność, że one nie doszły do skutku, że były weta, bo zabrakło mi być może siły argumentów, by przekonać moich kolegów szeroko rozumianej formacji politycznej, którzy nie zdecydowali się na to, co proponowałem. Ale myślę, że teraz to, co robią niektóre sądy, na przykład decyzja o doprowadzeniu i pozbawieniu wolności pana profesora Pogonowskiego, byłego szefa A B W, jest znakomitym argumentem, który w przyszłości będzie jednym z ważących, przekonujących do tego, że te zmiany, które postulowałem, trzeba będzie wprowadzić, a nawet jeszcze więcej, bo my nie zgodzimy się już drugi raz na grubą kreskę w stosunku do sędziów, którzy angażują się w realizację poleceń partyjnych i politycznych, dla których ważniejsza jest decyzja szefa obozu, rządow- obozu rządzącego, Koalicji Obywatelskiej, niż wyrok Trybunału Konstytucyjnego określony w Konstytucji. Jeżeli są tacy sędziowie, to najwyższy czas, żeby się ich pozbyć sądownictwa i na pewno tak się stanie, aby pozbawić ich apanaży, stanu spoczynku, czy możliwości w ogóle wykonywania zawodów prawniczych.
Tamten tekst powinien skończyć się natychmiastowymi zarzutami, bo jest to groźba po prostu zamachu stanu na konstytucyjnie umocowane organy R P, które stoją za stosowaniem prawa i wykonywaniem tego prawa właśnie. Ziobro właśnie kolejny raz nie tylko grozi, ale i podnosi tą brudną od przestępstw rękę, tą brudną łapę na praworządność, informując, że gdyby doszli do władzy, a mają taki plan, to nie cofnął się przed niczym. I my na tym kanale, podobnie jak Janek Piński i Tomek Szwejgiert, od długiego czasu ostrzegamy, że to jest naprawdę bardzo realna gra. Jest to bardzo realny scenariusz, że Ziobro naprawdę nie będzie się z nikim cackał. To, że dzisiaj Bodnar lub Dariusz Korneluk chcą stosować praworządność wobec tych, którzy tą praworządność łamali, no świadczy moim zdaniem o lekkiej naiwności obozu demokratycznego, bo to państwo macie rację, mówiąc o tym, że jeżeli my ich nie dorżniemy, nie zamkniemy, oczywiście słowa dorżniemy używam w przenośni, pijąc do słynnego cytatu posła, ministra Sławomira Nitrasa o opiłowaniu, to nie, to nie jest kwestia opiłowania, to jest kwestia wsadzenia do kryminałów tych podłych bandytów z PiS, którzy nadal mogą ślizgać się na wolności tylko dlatego, że jakieś intelektualne miernoty nie widzą nic złego w dokonywaniu kradzieży zuchwałej, no, która jest zarejestrowana na, i odbywa się na oczach umundurowanych policjantów. Czy i państwo się z tym zgadzacie i co myślicie o tej bezczelności, wyjątkowej bucie Zbigniewa Zero vel Ziobro? Zachęcam do komentowania. Temat numer dwa. Dzisiaj to, szanowni państwo, nagranie tych skrajnych prawicówków. Przyznam, że na początku złapałem się za głowę, ale jeden, jedna osoba z państwa, no ktoś z naszych widzek, widzów wysłał mi to nagranie, na którym widzimy tak zwanych prawdziwych patriotów, tych prawaków, tych bogobojnych oczywiście, zawsze trzeźwych o nieposzlakowanej opinii, jak Oskar Szafarowicz. No i chyba nie zdziwię państwa, gdy powiem, że w tym gronie tych wymoczków pisowskich był także słynny Mejza, czyli naczelny oszust z PiS żerujący. To warto cały czas przypominać na ciężko chorych ludziach, nieuleczalnie chorych, którym oferował niedziałającą, nieskuteczną, alogiczną, irracjonalną pseudoterapię. Zabawa trwa, ha, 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 ale z kim to już nie do śmiechu, na pewno nie do śmiechu również organom ścigania, czy tym, którzy zabezpieczają kontrwywiadowczo interesy R P, bo to zabawa z tak zwanym Popkiem. Państwo pewnie nie wiecie, to ja przybliżę jego sylwetkę. Jest to kryminalista, totalny wykolejeniec, człowiek, który dokonał skaryfikacji, a więc oszpecił swoją twarz tylko po to, by zdobyć poklask wśród osób szesnaście plus. Jak wygląda ten skrajnie prawicowy, nazwijmy go po imieniu, Dziki Melanż. Proszę zobaczyć.
Tak, tak, a później pójdą do szczujni pod tym takim znakiem, czy w tej budowli, gdzie co niedziela się udają, pójdą oczywiście przyjąć, wiadomo co do buzi i później będą cały czas tych swoich ogłupionych, otumanionych wyborców czy zwolenników karmili tą propagandową papką, kreując się na strażników historii, strażników patriotyzmu, strażników moralności, podczas gdy noc spędzają w towarzystwie kryminalisty, zwykłego, pospolitego gangstera, który nawet nie był w stanie dojść do przekonania, że tatuowanie sobie oczu lub cięcie różnych wzorów na twarzy jest po prostu szkodliwe i jest debilne. No to jest towarzystwo pisowców, ciągnie swój do swego, kryminaliści do kryminalistów i jeszcze większych oszustów. Zachęcam do komentowania i tego nagrania, a my płynnie przechodzimy do tematu numer trzy. Dzisiaj, szanowni państwo, Jarosław Kaczyński także w Sejmie znów podnosi głowę i to boli mnie najbardziej, najbardziej jako osobę, która zna mnóstwo osób, jako osobę, która też brała udział w tej walce na ulicach, gdy chodziliśmy i dawaliśmy się pałować tym, temu gestapo pisowskiemu działającemu na zlecenie Kamińskiego, gdy protestowaliśmy także po to, by ci, którzy dzisiaj schamują, powalniają rozliczenie, mogli być politykami już obozu rządzącego, a nie ciągle w opozycji. Dziś okazuje się, że ten policzek jest wymierzony nam podwójnie, bo ten zwykły karzeł moralny, polityczny podnosi głowę i znów próbuje kreować się na pisowską elitę, mówiąc, że gdy dojdą do władzy, gdzie oczywiście potwierdza słowa Ziobry z naszego pierwszego materiału, potwierdza tą tezę, że gdy dojdziemy, to was, czyli nas, nie będzie tylko dlatego, że ktoś dalej waha się nad tym, czy rozliczenie tej mafii to po prostu nasza powinność. My to wiemy, dlaczego tego nie wie Trzecia Droga i P S L. Warto pokazać im to przy urnie wyborczej, a tymczasem zobaczmy, jak postępuje Kaczyński po tym, gdy został utwierdzony w przekonaniu, że nadal jest bezkarny.
Teraz będzie pan mógł dowieść swoich racji przed sądem.
Niech pani mnie żartuje, jak wrócimy do władzy, wtedy będą porządne sądy i wtedy będzie można to zrobić, a w tej chwili te sądy to, proszę wybaczyć, ale to nie są sądy. Do tej pory było tak, że w wykroczeniach Sejm się nie zgadzał, przynajmniej w ogromnej większości wypadków, ale także nie zgadzał się, jeżeli to było z oskarżenia prywatnego, no z prostego powodu, że w ten sposób, gdyby można było tak sądzić posłów, to ich wrogowie, szczególnie tacy, którzy mają środki finansowe, no mogliby ich prześladować nieustannie. Nawet gdyby to się kończyło uniewinnieniami, to trzeba byłoby pokrywać koszty adwokatów, tracić czas, et cetera, et cetera. I dlatego to dzisiejsze wydarzenie jest wydarzeniem nadzwyczajnym, ale ja się tego spodziewałem, bo wiem, z kim mam do czynienia.
A zadowolony pan jest?
Trudno, żebym był zadowolony, ale też nie jestem specjalnie zmartwiony. Możliwość powiedzenia publicznie, ale nie w Sejmie, bo to jest, no, powiedzmy sobie, dosyć szczególny skład w tej chwili Sejmu, to mm, będzie dla mnie pewna okazja, żeby pokazać, jak w Polsce można obrażać zasłużonego człowieka. Sejm to kiedyś przecież uznał w swojej własnej uchwale prezydenta Rzeczypospolitej i prowadzić putinowską propagandę. Przecież w tej chwili ten człowiek, zwany Komasą, mm, zaproponował, że jeśli ja wycofam się z stwierdzenia, że to był zamach, to on zaprzestanie umieszczania tego napisu. Czyli jakby przyznał, że to jednak był zamach.
A wycofa się pan z tego twierdzenia?
Oczywiście, że się nie wycofam, bo to w oczywisty sposób był zamach, zbrodnia. Jest tylko takie pytanie, że to zrobili Rosjanie, to jest oczywiste, ale jaka była rola pewnych grup polskich w tym wszystkim, to jest jeszcze, mam nadzieję, kiedyś będzie wyjaśniona.
Oczywiście na koniec zachęcam każdą i każdego z Państwa do kliknięcia subskrybuj nasz kanał, bo tylko tak razem stawiając w internecie obywatelski społeczny opór wspólnymi siłami, razem z Państwem tworzymy archiwum bezprawia i niesprawiedliwości, a także bandyctw suwerennej Polski. Zachęcam w wolnej chwili do lektury naszego portalu informacyjnego checkpress kropka p l. Tak samo wpisując tę samą domenę znajdą nas Państwo na Facebooku, gdzie mamy zamkniętą, wolną od pisowskich troli grupę dyskusyjną, a także nasz fanpage checkpress kropka p l. Dużo informacji z polityki kraju, ze świata, nie może tam Państwa też zabraknąć. Na dzisiaj żegnam się z Państwem. Po południu oczywiście nowy program Mariusza Gzyla, a my widzimy się klasycznie jutro, jak w weekend po godzinie dwunastej. Adam Bysiek, dobrej i spokojnej soboty. Kłaniam się nisko i do zobaczenia. checkpress kropka p l. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.